Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z LAMIMP's Play Syberia dwa. E, więc tak. Jesteśmy tutaj. Tak. Tutaj nic nie ma. Mamy znaleźć kogoś tam. Cześć. Okej, pogadajmy z nim.
Hmm, lubisz podsłuchiwać.
Podsłuchiwać? Nie, ja tylko piorę, tylko piorę, to wszystko.
A, no na pewno. Mhm, to jasne.
Właśnie rozmawiałam z Hansem.
<laughs> Jakie wieści przynosisz, siostro?
Ach, opowiedział mi o jednym z waszych braci, Aleksieju.
A, tempus edax rerum. <laughs> Brata Aleksieja nie ma już na tym świecie, siostro.
Uuu. Albo mnie okłamujesz, albo ci przywalę. <laughs> Dobra, nieważne.
Czy znasz przypadkiem Aleksieja, bracie?
Nie, nie. <laughs> Omnis homo mendax. <laughs>
Mhm.
Przestań. Musisz wiedzieć, gdzie jest Aleksiej.
Mors aut maratio. <laughs>
Tak, mam rację. Tak? Eee. Co tu pisze? A, to jest... To jest... Co to za litera? To jest S? Siostra. O, siostra! Okej, dobra, kumam. Siostra. Alek, Aleksiej e, był człowiekiem wielki, wielkiej wiary. A, to z, okej. Oraz mym przyjacielem. Wiele lat życia spędził daleko od klasz... klasztornych... Tak? To jest, to jest ry? Dobra. Klasztornych murów wśród ludu... Ble, ble, ble. Ich opowieści, a ble, ble, ble. Tak? Ej. Zabierzcie mi to! Ja to nie widzę przez to i dupa. Yy, ble, ble, ble. Bóg, coś tam. Może to ci pomoże. W świetle oka mamuta.
Okej. Okej, mamy... A, światło mamuta. Dobra, teraz możemy to przeczytać? Ja chcę to przeczytać. Tak, <laughs> mogę w końcu. Ja nie mogę. Wiele lat życia spędził daleko od klasztornych murów wśród ludzi Jukoli i ich opowieści, a w... To jest wspaniałych mamutach. A, okej. Okay. O, o, to jest... To nie jest... A, tylko o, okej. O wspaniałych mamutach, którym lud ten przepisywał. To jest ły. Dobra, boskie cechy. Nie jestem mędrcem, lecz modliłem się do Boga wystarczająco długo, by zrozumieć, iż w wyobraźni ludzkiej Bóg objawia się w prze... To jest nie. To jest ryzy. Prze... Przeróżnych, okej, formach. Może to ci pomoże. Klucz tkwi w świetle oka mamuta. No dobra. Więc... Zobaczmy tam, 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 tam. Eee, a może mam popatrzeć na to? Dobra, nie. Eee, pogadam z kim o tym liście? Czy nie?
Hans?
Hmm?
Okej, nie. Eee, więc tak. Też nie. A możemy postawić tutaj ten swój? Nie. A to? Dobra, też nie. Więc wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy. Szybko, szybko. I idziemy zwiedzać klasztor. No, a co innego, musimy no zwiedzić ten w końcu. Okej. Eee... Wiecie co, jakoś nie wnikam, po co mi szczotka. Mm, więc tak, mogę pójść tu, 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 tam. Mogę sobie pogadać? Chyba nie. Dobra, ja chcę do drzewa. Tak, to jest jakiś grób, grób, grób. Aha, to jest jakiś... Okej, mogę iść w tą stronę i w tą. Ja idę w jaśniejszą stronę. Idę w stronę światła.
Co to niby ma... Co to...
Szczotka? Nie. A może spalić to? Um, Okej, czegoś nie mam. Na pewno. To na pewno, na pewno. Eee...
Hmm, skracamy sobie długie dni w celibacie. Och, ta trumna przyprawia...
Ech.
Och.
Eee... Może podpalić ją? Też nie.
Och.
No dobra. Nie ma to jak pójść i nie wiedzieć, co zrobić, no. W końcu mogę biegać tutaj. No jak świetnie. O, o. Wow. W, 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 F, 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 F. Okej, tutaj chyba nic nie ma. To jest korytarz po prostu do przejścia. I o co tutaj chodzi? Nie, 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 nie mówcie, że to jakaś zagadka. Ech. Nie kumam. Teraz tak siedzę, myślę i po prostu nie wiem, o co tutaj chodzi. Chyba że mam wszystkie tak tego zapalić. Ech. Dobra, zapalamy wszystkie, no. Ale w to naprawdę wątpię.
Naprawdę w to wątpię. To by było zbyt proste, żeby wszystkie po prostu zapalić i... Nie, to coś z tym mamutem musi być. Ja tak obstawiam, tak. Mamut. No właśnie, i, i co? Nie no, kurczaki, nie. Nie, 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 nie. Tak być nie może. Gdzieś musi być jakaś wskazówka, musi być po prostu, bo... A jak pójdę z drugiej strony? Okej, tu idę jakoś wyżej. Okej. I co to mi tu daje? Nic? A, dobra. Tym zajmiemy się chyba <laughs> później, bo normalnie nie wiem, co tu zrobić. No wiem, że to jakąś kombinację tych świeczek trzeba znać po prostu i ja, ja jeszcze nie znam, nie znam. Dobra, idziemy tutaj? Słyszałam jakieś dźwięki. Mam szczotkę. Hm. Nie, w to wątpię. Dobra, idziemy. Nie, te obrazy nie, muszą mieć coś, muszą. Muszą mieć coś w sobie takiego, że...
No bo to jednak nie może być tak sobie, że ona po prostu na to popatrzy i jakieś tam powie, że piękne malowidła, czy... No nie wiem. Ha! No widzicie, mówiłam, że musi gdzieś być podpowiedź, tylko sobie gdzieś zapiszę, tylko muszę wyciągnąć jakąś kartkę. Gdzie są moje czyste kartki? Okej, mam magiczne coś takiego, gdzie trzymam karteczki. Więc taki krzyż jest tak. I tak o, tu jest zamalowane. Tu jest okrągłe, okrągłe, zamalowane. Zamalowane, zamalowane. Okrągłe, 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 zamalowane, zamalowane. I okrągłe, okrągłe, takie, tak. No widzicie. A może jednak tutaj coś?
To rzeczywiście nie.
Nie, tutaj szczotką nie. Dobra. E, więc co? Idziemy, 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 idziemy. Tak. Tam. E, zobaczyć. Idziemy zobaczyć. Chodź, chodź, chodź. Chodź, Kate, chodź. Mm, to było tutaj. Okej, zakładam, że te zamalowane kółeczka e, były właśnie e, tymi zapalonymi świecami. Tak. Jeżeli nie, no to przecież można zrobić to w odwrotny sposób, nie? Co to za różnica? Czy najpierw zrobię tak, czy tak? Zawsze trafię, haha. <laughs> Dobra, nieważne. Dobra, Kate, pośpiesz się z tym. Pośpiesz się z tym. Więc tak, tutaj zaczynamy od tego. I pójdziemy w drugą stronę, w lewo. E, więc tak, dwa puste i... Znaczy się dwie niezapalone i dwie kolejne zapalone i teraz kolejną dru drugą, tak, tak, tak. E, trzy niezapalone i dwie kolejne zapalone.
I co, zawali się? Game over. Oh yeah. Oh yeah. Chodź, Kate, chodź, chodź, chodź. Oh yeah. I tam zapewne musimy wsadzić mamuta. Tak, wsadzimy mamuta. Yy. I będzie świetnie, super. Gites majonez. A z tamtym gościem w sumie nie pogadaliśmy do końca, tylko cały czas klikam to, co jest pierwsze. I, i jakoś tak, no. Aha, okej. Najpierw zajrzyj. Co to jest? Oh yeah. Oh yeah. Aha. To jakieś kombinacje? Dobra, od początku. Od początku, więc tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Nie. O ja. Tam jest oko mamuta. Idziemy. Idziemy. To jest oko. Oko mamuta. O, ja nie mogę. Co to jest? Aleksiej Tukinow. Zapiski i szkice z mroźnej północy. Fuu, fu, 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 nie mówcie, że ja mam to czytać. No to tak, spakowałam torby, podróżowałem. E, Dobra, zaprzęg z psów, on tu podróżuje, nie? O, Yuki? O, to do tego zwierzaka uwolniliśmy. No myślałam, że to misio. Jest nie pochodził zarówno od fok, jak i psów. A, bo to było takie właśnie szczekał w sumie coś. Yuki. Eee, Okej. Yuki. Udomowione Yuki są przyjazne, lecz kapryśne. Nie poddają się żadnym metod szkolenia ani form dyscypliny. Można je wykorzystywać do ciągnięcia sań tylko w przypadku, gdy psy są niedostępne. Aha, okej, spoko. E, dobra, kumam. Maska religijna Yukoni wśród wszystkich ludów żyjących. E, gdzie miałem szansę na ich odnalezienie. Coś tam, posłaniec dusz. Długiej podróży, bla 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 bla, już tego października po raz pierwszy natknąłem się na Yukoli. Mm, dobra, zamieszkał z nimi i tak dalej. Zaczął ich poznawać i tak dalej. E, Yukole są najmniej poznawanym. Tak, żyją bla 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 bla. E, plemię, że to jest plemię. Okej, dobra, dalej. Korzenie Yukoli sięgają ostatniej epoki lodowcowej. Ciekawe, ciekawe ślady ich istnienia odnaleziono również bla bla bla, bla, że przez stulecie migrowali. Okej, fajnie. Święta sowa. Mm. Okej. Szaman Yukoli. Uhu. E, lemingi. E, bla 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 bla. Spoko. Na kilkakrotnie podczas mojej podróży natknąłem się na ślady społeczności Yukoli na oddalonych zachodnich terenach. Eee... Okej, ołtarze. Jakieś tam rytuały i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Itp. Poznaliśmy przyczyny migracji Yukoli. Mm.
Okej, spoko. Jakoś od mięsa, skór, tłuszcz kości, bez wątpienia. Eee, t, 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 symbioza, no to no. Okej, kumam. Eee, rysunkuję do rowerze z P, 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 P. Eee, Okej, dosiadanie mamuty, fajnie. Eee, fajnie. Okej, niby gdzieś tam żyją mamuty, bla bla bla. Mm, czekajcie, cofnę, bo może czegoś... Eee, eee, Okej, kumam. Kumam, kumam. Eee, o, zjadłem morsa. Ble. Mm. Arka Noego! Okej, kumam. Jakoś mi się tego czytać do końca nie chce. Dobra. E, coś jeszcze może ciekawego tutaj jest na... Mhm. Rekwizyt Yukoli. I co? I to wszystko? Dobra. E, a może coś wyżej? A, to to było wyżej. I co to już jest?
To nic nie da.
Ojoj, to nic nie da, bla bla bla. Okej, mamy jakiś rekwizyt Yukoli. A w sumie zerknę sobie na to. Eee, jest za bardzo nie widać, ale mamy książkę, jest fajnie. Um, dobra. Wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy stąd. I w sumie nie wiem, gdzie mam iść. Mogę iść tam. Ale tam chyba nic nie zrobię, bo nic takiego nowego nie zdobyłam. Czyli pójdę gdzieś tam. I pójdę tam, bo tam chyba były dwie drogi, z tego co pamiętam, a poszłam w...
W jedną z tych dróg. A to tutaj może coś nowego. Ha! No jak? Ha, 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 ha. Ale jeszcze się trochę cofnę. A może tutaj coś już mogę.
Potrzebuję.
No dobra, nie mam czegoś, więc yy, w sumie tak. Pobiegnę tam, tam, tam mm, do tego cmentarza teraz. Biegnij, Kate! Biegnij! Ty jesteś tak wolna. <laughs> Nie no, w sumie ten klasztor jest dość duży. Więc tak, yy, wejdę tylko tutaj tak troszeczkę. Tak troszeczkę. I oto przy tym takim fajnym grobowcu odwróć się tutaj w naszą stronę. Tak, pożegnam się z wami. E, mam nadzieję, że się podobało. Mm, oczywiście jak zwykle nie wiedziałam, co mam zrobić i tak, tak, tak. Ale jakoś, jakoś poszło. Tak myślę. Tak mi się zdaje. E, więc tak. E, życzę wam miłego dnia. I czego tam sobie zażyć, zażyczycie. Tak. I zapraszam was do moich innych serii, do moich kolejnych odcinków, albo poprzednich, jeżeli nie oglądaliście poprzednich oczywiście. I no i co? Kolejnych serii, poprzednich serii i, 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 i wszystko chyba. Tak. E, więc tak. To, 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 to już nie wiem, co mam powiedzieć, jejuśku. Dobra, to więc... Hmm. Dobra, teraz chyba już ostatnie moje słowa, czyli e, do usłyszenia, buziaczki, pa pa!